Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt. Wracamy do tematu planowania. To, co dzisiaj powiem, jest mm, czymś, co pozwoli Ci znacznie lepiej zrozumieć, jak powinniśmy podejść w ogóle do realizacji planu, do w ogóle samego planowania. Ja już w swoich materiałach nieraz wspominałem o tym, jak wyznaczać cele, że powinny mieć określony termin, że powinny być konkretne, że są konkretne metody, jak to robić, żeby po prostu sobie ułatwić, nie zapomnieć o niczym i robić to konkretnie i korzystnie dla siebie po to, żeby po prostu łatwiej ten cel było zrealizować. Czyli o skutecznym planowaniu już trochę mówiliśmy, jeszcze będziemy sporo mówić, ale mm, mówiłem też o podzieleniu celu na etapy. W momencie, kiedy dzielimy cel na etapy, przestaje być taki przerażający, staje się bardziej osiągalny. Łatwiej nam jest w głowie ogarnąć sobie każdy etap niż cały cel, więc cel przestaje być celem tak naprawdę, a naszym celem staje się następny przystanek i przystanek po przystanku idziemy sobie w kierunku celu, dzięki czemu łatwiej nam jest w ogóle iść, ale też łatwiej nam jest wyciągać wnioski, nawigować się i generalnie szybciej i skuteczniej realizujemy dany cel, bo łatwiej jest po prostu skupić się nam na krótszych wycinkach czasu niż na jakiejś mglistej przyszłości bliżej nieokreślonej, którą nie do końca wiemy na etapie planowania, jak konkretnie chcielibyśmy zrealizować, no bo wiele rzeczy wychodzi po prostu w trakcie. Pierwsza rzecz, której, o której trzeba pamiętać, to jest to, żeby w ogóle cele zapisywać i strategię, taktykę, operacje również zapisywać, bo właśnie o strategiach, o strategiach, o taktyce i o operacjach będziemy dzisiaj rozmawiać. W momencie, kiedy chciałbyś osiągnąć coś w życiu, to potrzebujesz do tego strategii, czyli potrzebujesz sposobu, w jaki możesz osiągnąć w życiu tą korzyść. I to jest właśnie cel strategiczny, czyli cel długofalowy, do którego często możesz dążyć pół roku, rok, czasem dwa, pięć lat. To jest strategia na osiągnięcie korzyści w Twoim życiu czy w biznesie, gdziekolwiek chcesz osiągnąć. Czyli żeby mieć to w swoim życiu, o co Ci chodzi, być tym, o, co, o, o, o kogo Ci chodzi, tak? Czyli zrealizować te rzeczy, o które Ci chodzi, potrzebujesz na to strategii. I żeby tą strategię mieć, potrzebujesz wyznaczyć sobie cele strategiczne. No więc mamy cel strategiczny, ale on jest dalekosiężny. Żeby go osiągnąć, potrzebujemy rok, czy półtora, czy dwa lata, żeby ten cel zrealizować. Wobec czego potrzebujemy zastanowić się, w jaki sposób ten cel możemy osiągnąć, jakie są metody i sposoby, etapy osiągnięcia tego celu. I to są cele taktyczne, czyli nic innego jak podzielenie celu na zarządzalne etapy, którymi łatwiej jest właśnie zarządzać, które łatwiej jest ogarnąć i te etapy są krok po kroku sposobem na to, jak ten cel osiągnąć. No ale etap to dalej jest cel, to dalej jest coś, co składa się na wiele akcji. I właśnie operacje są tym, co pozwala tę taktykę zrealizować, zrealizować te cele taktyczne. Czyli żeby zrealizować cele taktyczne, potrzebujemy celów operacyjnych, które są konkretnymi, niepodzielnymi akcjami, które można zapisać na liście to do w formie prostego zdania i mogę usiąść i po prostu to wykonać. Czyli w momencie, kiedy wiem, o co mi chodzi w życiu, to stawiam sobie cele strategiczne, czyli Realizuję strategię, planuję strategię, która pozwoli mi zrealizować te korzyści, osiągnąć te korzyści. W momencie, kiedy już wiem, jaka jest strategia, rozbijam ją na etapy, na sposoby, metody, które stanowią taktykę do osiągnięcia tej strategii, czyli odpowiadają na pytanie, jak ja ten, tę strategię zrealizuję, jak ja to zrobię, żeby to osiągnąć. W momencie, kiedy mam taktykę, zastanawiam się nad każdym tym etapem, każdym elementem taktyki i rozbijam go na konkretne operacje, z których tworzę konkretny plan po to, że w momencie, kiedy mam te konkretne akcje, operacje, te cele operacyjne, to po prostu siadam i realizuję je. Krok po kroku odhaczam jeden po drugim. Te cele operacyjne to nie musi być też kwestia yy, taka, że nie możesz ich podzielić. Bo w momencie, kiedy celem operacyjnym jest działanie, które na przykład zejdzie Ci kilka godzin, to oczywiście możesz sobie je podzielić jeszcze na mniejsze etapy. Ale już sam fakt podzielenia tego na strategię, taktyki i operacje pozwala Ci w dużym, w dużej mierze zarządzać tym celem i cel przestaje być czymś, co nie wiem jak osiągnąć, a staje się czymś, co po prostu trzeba włożyć dużo pracy, żeby go osiągnąć. Trzeba pewne rzeczy już nie tyle wymyślić, tylko po prostu usiąść i zrealizować. Dużo łatwiej nam jest realizować cele w momencie, kiedy mamy wszystko dokładnie zaplanowane, kiedy wiemy, co się składa na co, co z czego wynika i po co pewne rzeczy robimy, niż w momencie, kiedy mamy tylko zbiór luźnych myśli i działań. Bo w momencie, kiedy ja wiem, że siadam do zadania i to zadanie może mieć dla mnie, może być dla mnie na dzień dzisiejszy bez sensu, ale w momencie, kiedy ja wiem, że to działanie realizuje moją taktykę, która realizuje moją strategię po to, żeby dać mi jakąś korzyść w życiu, to znacznie łatwiej jest mi się też po prostu za to zabrać, bo czuję sens, wiem, po co to robię, nawet jeśli to jest nieprzyjemne, to wiem, że jest to jakaś część całości. A więc zrozum, że mamy strategię, do których prowadzą taktyki, do których prowadzą operacje, a te operacje to jest po prostu rzeczy, które możesz wpisać na swojej liście to do, usiąść i po prostu tu i teraz zacząć je realizować. W momencie, kiedy byśmy mieli, chcielibyśmy osiągnąć w życiu coś, jakąś niezależność, to jest taka korzyść. Jak ją osiągnąć? No na przykład zakładając własny biznes, zdobywając klientów, osiągając jakiś tam sukces biznesowy. Więc w momencie, kiedy to jest moja strategia, czyli wyznaczam sobie cel strategiczny, oczywiście on jest określony terminem, wiem, jakie potrzebuję zasoby, wiem, jakie dokładnie będą mierniki sukcesu i tak dalej, to jest moja strategia, to teraz rozbijam sobie to na etapy, zastanawiam się, jaka będzie taktyka osiągnięcia tego celu. No i wiem, że muszę założyć działalność, na przykład nauczyć się marketingu, pozyskać formę właśnie prawną, tak, taką formalną, pewne rzeczy ogarnąć. Potrzebuję mieć produkty, potrzebuję wybrać sobie grupę klientów, rozwiązać ich problemy, potrzebuję nauczyć się marketingu, sprzedaży, zautomatyzować pewne rzeczy, założyć stronę i tak dalej. To wszystko to są kwestie taktyczne, czyli każdy z tych etapów to jest sposób realizacji tej głównej strategii, która daje mi korzyść w postaci niezależności. No ale w momencie, kiedy moją taktyką jedną z wielu, jest założenie strony internetowej, to ciężko mi jest usiąść do zadania typu załóż stronę internetową. No chyba że to zlecę. Ale jeśli to jest pewien rodzaj taktyki, no to ja do tego dopisuję sobie operację. Co mam konkretnie zrobić, żeby to zrobić? I do każdej takiej taktyki dopisuję listę rzeczy, które krok po kroku, jedna po drugiej należy wykonać, żeby zrealizować tą taktykę. A więc taką kwestią operacyjną może być na przykład sprawdzenie konkurencji, sprawdzenie reklam, jak, jak, jak konkurencja się reklamuje, zbadanie grupy docelowej, przeprowadzenie jakiejś ankiety, zbadanie, wyciągnięcie wniosków na temat problemów mojej grupy docelowej, zaproponowanie rozwiązań, stworzenie produktu, no to co już są jakieś projekty, tak? Ale generalnie etap po etapie, zadanie po zadaniu mogę realizować daną taktykę po to, żeby zrealizować strategię, tylko że na tą strategię nie składa się jedna taktyka, tylko tych taktyk jest wiele, a na każdą taktykę składa się wiele różnych operacji, czasem jedna wynika z drugiej, czasem to są osobne rzeczy, które po prostu równolegle musimy zrealizować po to, żeby tą taktykę, żeby tą taktyką osiągnąć strategię i nasz cel. I to był kolejny odcinek z serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!